Nagrywam. Dobra. Ostatni blok chyba. No a no właśnie, halo Newton, <laughs> co tu się dzieje? <laughs> Jeden, jeden bloczek. <laughs> No to nie chce się tego. <clears throat> No, dobra. Co jest? Dlaczego tu się... A, może tu. No i może te podpórki jeszcze trzeba zniszczyć. No i pierdzielone podpórki, pewnie one wszystko trzymają. Aha, nie mogę trafić. Ej, nie. Ej, co jest, kurna? <clears throat> Ej, co jest? Halo? Nie, nie wejdę. Ej, no halo, ale naprawdę, co tu się dzieje? Dobra, tu było. Co jest? Ty, no i dupa nie ma. No ja to niszczę. Hmm. Hmm. Nie. A. Co, nie ma żadnej? O! Zginąłeś? Nie. Dobra, mamy. O, ale nie, to jest piękne, naprawdę. To jest po prostu piękne, jak to się zawala. <clears throat> No, to się normalnie na, na lampach się to trzymało. Wystarczyło rozwalić jakieś trzy lampy i, i, dopi- i dopiero wtedy. Co? Nie wiem. O, Birnest spada. <clears throat> No. Dobra. I cały budynek poszedł. Nie no, ale tam to już zostawmy może. No i niszczymy, patrzcie na, patrzcie na to. Widzowie. Drewniane to może będzie trochę szybciej. No i co? No i teraz tylko to niszczymy. <laughs> I lecimy rozwalać ostatni domek. <clears throat> Zaraz, zaraz przejdę, tylko sobie poniszczę metal. No to też powinniśmy porozwalać, ale to, to żmudne jest trochę. Mhm, już, już. On. Aha. O, niby tak. No dobra. O, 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 coś tu jeszcze jest. <laughs> Wiedziałem. <clears throat> Ej, tu się, to ty! Widzę, czy to się właśnie tutaj nie pojawiło nagle? Czy ja ślepy jestem? To się chyba to pojawiło, albo ja ślepy jestem. Nie wiem. Nieważne. Dobra, hello.